Sorry I'm late. Hit a little traffic. Optimus?
Ten wstęp bardzo śmierdział pewnym zagranicznym recenzentem. Ale jesteśmy w Polsce, więc hej, tutaj nie ma kradnięcia, to jest tylko inspiracja. W każdym razie Soundwave jest to moja pierwsza figurka Studio Series, nie licząc Ravage'a, którego też dzisiaj omówimy. Więc jeśli moja opinia będzie zbyt pochwalająca, albo wręcz przeciwnie, to sorka, ale ja po prostu jestem przyzwyczajony do standardów Legacy. A propos Legacy Toy Wizie, właśnie przed chwilą mi przyszła pewna rzecz, więc niedługo spodziewajcie się recenzji Blitzwinga. No ale dobra, figurka. Nie jest ona zła, świetna też nie jest, jest po prostu dobra. Przyznam, że fanem tego designu nie jestem. Dla mnie G1 Sound jest tym najlepszym, ale patrząc na to, jak bardzo nienawidzę designów live action, głównie te bejowskie, to przyznać muszę, że jest to jeden z moich ulubionych. Te białe kolory bardzo ładnie uwydatniają niebieski. Zwyczajnie ten robot nie jest sam srebrny z wieloma małymi, irytującymi segmentami, wymodelowanymi panelami i czego tam jeszcze było w tych live action. No i też trzeba przyznać, że jest to na tyle niedalekie odejście od materiału źródłowego, że jak ktoś to zobaczy, to pewnie powie, to jest Soundwave. To właśnie lubię w nowych filmach. Materiał źródłowy jest respektowany, a nie mieszany z błotem, by mieć srebrnego Mercedesa. Jednak do samej prezentacji figurki mam pewne uwagi. Po pierwsze, dziury w udach. Wyglądają one okropnie. Szczególnie, że poza nimi figurka praktycznie nie ma drążeń. To bardzo odstaje. Kolejną rzeczą jest ten pistolet. Na Boga, czemu oni nie odlali tej broni w tym szarym kolorze? Odlali rączkę od tego działka na ramieniu. Dlaczego nie mogli tego karabinka też odlać? Gość ma otwarte ręce i przez to muszę się na to cały czas patrzeć. Dlatego po prostu przypinam broń z tyłu, bo takiej nie zgubię, a Sound sobie po prostu bez tego będzie stać. Ale dobra, jak już mówimy o dłoniach, są wiecznie otwarte. I nie mówię, że to jest absolutnie źle, zawsze to coś ciekawszego niż pięść, ale przez to, jak trzyma jakąś broń w ręce, to no dla mnie to wygląda okropnie. A i jeszcze jego śruby. Nienawidzę śrub. Ja wiem, ja wiem. Tak można wiele lepiej naprawiać samemu luźne stawy, no ale naprawdę to wygląda okropnie. Odstaje bardzo. Nie wiem, po co miało to temu służyć. Da się w nich włożyć bronie 5 mm, Niby fajny bajer, ale bezużyteczny, bo co możemy tam sensownego przyczepić. No ale i tak, no, to nie wygląda dobrze. To jest Studio Series, nie wiem, jakie ma standardy, ale po takiej nazwie spodziewałem się czegoś lepszego.
No ale dobra, skończmy na niego narzekać, bo jednak jest to dobra figurka. Może zacznijmy od jego możliwości, jakie może osiągnąć. Więc tak, głowa jest na fajnym, dobrym ball joincie. Może patrzeć w górę oraz w dół, nie za bardzo, ale jest. Ma on gimmick z Ravage'em działający. Ravage'a zaraz też omówimy. Ma on takie ramiona, nie lubię ich, no ale no niestety takie muszą być, więc dlatego niektóre pozy są trudniej osiągalne. Podwójne łamanie w łokciach, trochę powyżej 90 stopni. Nic w nadgarstkach, co mnie szczerze niepokoi, bo wiele Legacy ma, a są o wiele lepiej zrobione, ale dobra, nie jest ważne. Tu też w ogóle jest śruba, fu. Dobra. Nogi mogą iść tak do tyłu, tak do przodu. Możemy też unieść tą ohydną moim zdaniem zaślepkę, którą na przykład ten kolega rozwiązuje lepiej. Mają po prostu łamaną. I to tyle. Ja wiem, że może to nie jest to samo i trudniej by było to połamać, no ale jednak... Ale w każdym razie tak bardzo do przodu. Ma on ponad 90 stopni w kolanie, grubo ponad 90 stopni. Co mi się podoba, ta nakładka na kolano bardzo fajnie też to wszystko zakrywa. Stopy są fajne, mogą pójść do tyłu, mogą też się obracać oraz mają bardzo fajny wychył. I ma on, tak, ma on jeszcze obrót w pasie. To chyba wszystko i o niczym nie zapomniałem. Dobra, Ravage. Ravage, ten maluszek. Jeszcze go nie pokazywałem, zaraz go sobie omówimy. Albo w sumie nie, bo w sumie nie ma tu o czym. Ma bardzo fajne nadruczki oraz po prostu fajne drążenia, ale umówmy się, jest to figurka głównie do Soundwave'a. Ma on pyszczek fajny, ładniutki, podmalowany, buźka się rusza, spoczko, fajne logo Decepticonów na boku. Ma łapki, ma artykulację w nich, na stopkach nawet, tutaj też ma kilka różnych. Ogon fajnie jest zrobiony, w sensie no, na tą skalę to nie ma co. Tył za to jest taki, no ale dobra, transformacja. Jedyne, co mi się w niej nie podoba, to ten parts forming niby, że ten panelik leci on tutaj normalnie, kiedy go transformujemy, a tutaj go dajemy, kiedy po prostu ustawiamy Ravage'a normalnie. A poza tym to no, jestem z tego Ravage'a zadowolony. Jak na Core Class to spoczko. Tylko że umówmy się, go się daje tylko do Soundwave'a. Nie bierze się go osobno moim zdaniem. Nie opłaca się. Dlaczego? Bo jego tryb alternatywy to jest kostka.
I to tak nieironicznie, moim zdaniem wygląda to jak po prostu trochę szersza kostka, którą wypluwał Wall-E. Czyli zamiast wkładania do swojej klaty kaset, wkłada on kostki śmieci. Nie mówię, że to jest źle, to bardzo fajnie wygląda i bardzo dobrze działa, tylko ma jeden mały problem. Znaczy problemem często jest to, że no o, teraz wypadł. Ale ogólnie ma często spory opór i nieraz natrafiałem na takich. No teraz będzie świetnie wypadać, tak? Nieraz natrafiałem na takiego, który nie chciał po prostu mi wyjść. O, nie. W każdym razie, no nie chciał mi często po prostu wyjść, tak? Wtedy często trzeba było używać tutaj tego tyłu, po prostu go wypychać. No teraz akurat działa bez zarzutów, co mogę na to poradzić, że nie mogę wywołać tej wady. Ale tak, mamy kostkę. I on u mnie głównie przesiaduje w Soundwave'ie. Tak naprawdę tylko tyle, bo nie lubię go ustawiać, a też nie mam sensownego miejsca, gdzie mogę go położyć, więc tak, jest w Soundwave'ie. Tak, no ale dobra, przejdźmy już do alt mode'u, który nie wiem czym jest, więc po prostu podam wam listę rzeczy, jakie udało mi się wypisać. Hover Tank, latająca pizza, pancake, tarcza Boroka, tarcza energetyczna z Gwiezdnych Wojen, odwrócona miska, paralizator, nowy cybertruck, kwadratowa deskorolka, opakowanie berlinek bez okienka, cegła, karta SSD i latadło zielonego goblina, co jest moim chyba ulubionym. Ta, to nie jest najlepszy alt mode, jaki istnieje. Ale nie jest on też taki zły. Wiedziałem, co mnie czeka, kupując tą figurkę, ale szczerze, ten alt mode jakoś mi nie przeszkadza. Prawdą jest, że widać to, że było to zrobione tak naprawdę głównie po to, by przepchnąć figurkę Sanda. Figurkę, która jest świetna. W sensie nie jest ona idealna, ale jeśli lubicie Sanda, to czemu nie? Tak naprawdę to on namówił mnie do kupna Wheeljacka, Brona i Sunstreakera z Bumblebee Movie. No i dalej też poluję na Shockwave'a. No po prostu ta figurka jest dobra i wiem, że wydźwięk całego filmu jest bardziej negatywny, ale jednak naprawdę ona jest spoczko. Ja w tym filmie głównie wypotykam wady, ale jest też dużo zalet. Od razu mówię, nie polecam jej kupować za jakieś gigantyczne pieniądze. Ja razem z Ravage'em, który chyba nie miał wszystkich akcesorii, zapłaciłem 120 zł, więc chyba dobry deal. No za 200 raczej bym go na pewno nie kupował. No ale dobra, to był Soundwave Bumblebee Movie Studio Series 86. Wpadajcie na Instagrama i drugi kanał na YouTube, a ja się z wami żegnam. Cześć, cześć, siemanko.